Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, a właściwie ho, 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 Merry Xmas. <laughs> Tak, bo akurat tak zjarzyłem, że ten odcineczek wychodzi 6 grudnia na Mikołajki, także możecie się w komentarzu od razu pochwalić, jak wielką rózgę dostaliście, nie? Bo na pewno nie dostaliście prezentów, nie sądzę, żeby ktoś...
Ja tam mam wielką rózgę. Znaczy...
Ale od Mikołaja. O to mi chodziło.
Zostawmy Mikołaja w spokoju i jego rózgę, okej? Bo nie chciałem o tym wspominać i nie chciałem tej...
A, nie chcesz wiedzieć, jaką Mikołaj ma dużą rózgę?
No właśnie... Dobra, nieważne. <laughs>
No.
O Jezu.
Ale to już taką Mikołajką to by się pewnie nie pogardził, nie?
Pomidor. <laughs>
<laughs>
No, także co tam, co ty dostałeś? O, może się pochwal lepiej.
Co ja dostałem?
Poza wpierdolem w Trackmanii, no.
Pewnie za chwilę kuriera, jak znam życie. <laughs> Poza tym trochę wkurwienia przez samego siebie.
Żaluzję?
Zresztą zamówiłem jedną roletę, tak. A poza tym tak, poza tym to jest okej, tak. Kadr się miał zmienić, ale się jeszcze nie zmienił, jeszcze kwiatka nie wyjebałem.
A na chuj mnie ten kaktus?
I jeszcze, no bo to przeprowadzka trwa dłużej niż się tego spodziewałem.
Dlaczego? No ale to zawsze trwa dłużej niż się tego człowiek spodziewa, więc ja nie wiem, czym ty jesteś zdziwiony w ogóle, nie?
<laughs> No. Jakoś tak ostatnio mnie troszeczkę wena opuściła, żeby to dokończyć. Już nie zostało dużo do przeniesienia, ale jeszcze choćby telewizor, jeszcze PlayStation i tego, i no.
Kurwa, prawie dojechałem.
Ale za to w końcu nie muszę zapierdalać z pilotem do LEDów, żeby je zaświecić, bo pilot oryginalny od LEDów działa tak, że muszę go zbliżyć na 30 cm od czujnika, <laughs> żeby zatrybił w ogóle. Wpadłem na genialny pomysł.
Genialny, no.
Genialny, wykorzystując do tego Arduino oczywiście, bo zacząłem się bawić Arduino ostatnio.
Nie wiem, co to jest w ogóle, no.
To są takie malutkie płyteczki z mikrokontrolerem, mikrokomputerem właściwie, które możesz sobie zaprogramować i możesz nimi sterować naprawdę wieloma rzeczami i wiele rzeczy na bazie tego zbudować. Fajna, fajna sprawa ogólnie. No i po prostu tam sobie zrobiłem takie coś, że sobie podpiąłem diodę taką właśnie podczerwoną, która mi odbiera kody z pilotów i odpowiedni programik i sobie jestem w stanie na przykład na komputerze odczytywać, jakie piloty wysyłają kody, nie?
Mhm.
No i wykorzystując uroki telefonu Xiaomi.
Mhm.
Co kurwa?
<laughs> Ale mnie teraz hejtują w komentarzach.
No a co to jakoś inaczej się czyta?
Że no Xiaomi.
No wiem, no.
<laughs> Xiaomi.
I ten, że ma wbudowaną też diodę podczerwieni, może robić jako pilot, nie?
Okej. No to wiem. To wiem.
Tak. I ta oryginalna apka z Xiaomi, no taka...
Mój pilot nawet się to nazywa.
Tak, jest taka, no uboga, nie? Znaczy ma w chuj do wyboru, ale musisz mieć coś gotowego, nie?
Mhm.
A ja mi się udało znaleźć apkę, którą sobie mogę dowolnie skonfigurować, jak mi pasuje. Więc sobie skopiowałem właśnie kody z tych pilotów do LEDów, wpisałem je w aplikację i teraz mogę z 10 metrów odpalać te LEDy przy pomocy telefonu, nie? <laughs> Także zajebista sprawa.
No to oszczędność odległości, no co się...
No. Także teraz jeszcze będę bardziej dupę przed komputerem plaszczył, bo nie będę musiał pójść LEDów włączyć. Tak samo roletę będę odsuwał, to też nie muszę iść, bo sobie też z telefonu kliknę i się odsuwają. Także tak.
Czyli już po prostu kompletnie będziesz...
Jeszcze muszę teraz wyczaić, jak zrobić, żeby mi przy pomocy telefonu dało się do pieca podkładać, nie? <laughs> A w ogóle będzie full service. Da się to zrobić, nie? <laughs> Nie to, że się nie da, da się. Da się, tak.
Jestem pewien, że tak będzie.
Odpowiednie silniczki z Arduino do tego, <laughs> bez problemu. No, a jeszcze jak to sobie, bo też myślę, że tego jeszcze dodatkowo nie uskuteczni przez Wi-Fi na przykład, nie? To już w ogóle będzie całkiem, nie? Że wiesz, może mnie nie być w domu, będę do pieca podkładał przez Wi-Fi, nie? <laughs>
No ja właśnie teraz czekam, bo czekam aż trochę stanieje a propos Wi-Fi właśnie tego PS Portala. Jestem strasznie ciekaw, bo bardzo dobre opinie zgarnia, bo jednak się na niego zdecyduję, powiem ci.
Mhm. Jeszcze nie śledziłem tego PS Portala, co to potrafi, ale tak, widziałem, że to takie coś jest i że to coś takiego działa, ale w ogóle dużo się takie rzeczy pojawiło ostatnio.
Mogę ci pokrótce powiedzieć, o co chodzi.
Dużo się w ogóle takie rzeczy ostatnio pojawiło tego typu urządzeń, nie?
Znaczy takich konkretnie nie, bo to jest na tym, to nie jest osobna platforma, na której pograsz. To jest po prostu
No, takie narzędzie do streamingu.
tak.
Tak jakby, no.
Ale najśmieszniejsze jest to, że nie możesz na tym streamować z chmury. Bo tak, generalnie w tym momencie PlayStation daje ci możliwość, jeżeli jesteś abonentem, przepraszam, tego PS Plusa, no to możesz też grać w gry z chmury, nie?
Mhm.
Po prostu ma tam bazę gier w chmurze.
Mhm.
Natomiast z tego urządzenia, które służy do grania w chmurze, nie możesz grać w chmurze. <laughs> Jeszcze przynajmniej.
Aha.
Generalnie to działa na takiej zasadzie, że zostawiasz sobie PlayStation swoje w domu 5 odpalone w trybie czuwania, bo masz taką możliwość, PlayStation 5 ma i bardzo fajnie to działa swoją drogą.
Mhm.
No to możesz to PlayStation 5 uruchomić sobie z każdego miejsca na świecie, gdzie masz dostęp do Wi-Fi po prostu.
Mhm.
I grasz sobie zdalnie. Natomiast już widzę, że czytam, że są ograniczenia typu Że klatkaż, bo w ogóle tutaj jest jakiś autorski system, który też dosyć mocno upłynnia tą rozgrywkę, mimo że jest to gdzieś tam przez sieć, to i są problemy z płynnością, jeżeli internet nie jest przynajmniej 50 mega.
No, no, no.
Tam w tej sieci Wi-Fi, w której oczywiście jest PS Portal.
Mhm.
I jeżeli samo PlayStation 5 jest też podpięte pod Wi-Fi. Że jeżeli jest podpięte po kablu, to wtedy nie ma najmniejszych problemów. To wtedy nawet na wolniejszym internecie w PS Portalu to działa.
Aha.
Natomiast tu jest problematyczne, bo ja mam podpięte akurat PlayStation po Wi-Fi. No i chyba jeżeli już będę się decydował na zakup, to chyba będę chciał podpiąć w takim razie po kablu swoje PS5.
No Wi-Fi ma swoje ograniczenia, to nie da się ukryć. Wiesz, im większa szybkość, to tam więcej błędów wali i to jeszcze pamiętam, jak się gdzieś tam dawniej, dawniej te Wi-Fi ogarniało, jak karty Wi-Fi potrafiły już osiągnąć te 50 megabitów, to lepiej wychodziło ograniczyć ją do 10 i tak były lepsze transfery niż przy 50, nie?
Tak, tak. Mhm. Tak.
Bo mniej błędów wywalało i było pewniejsze połączenie, nie?
Natomiast wiele osób pyta, no ale po co? Przecież można to zrobić na telefonie i tak dalej. No bo można faktycznie przez PS Plusa, można dokładnie to samo zrobić na telefonie. Przy czym, no nie wiem, ja jestem z pokolenia, które nie potrafi grać na telefonie. To jest raz i ja wiem, że można podpiąć sobie nawet pada od PS5 do telefonu i wtedy sobie grać. Natomiast dla mnie to jest takie jebanie się z tym wszystkim. Tutaj mam po prostu, odpalam konsolkę i tyle, jest, nie? I to jest wygodne w trzymaniu, duży ekran, bo 8-calowy bodajże. I tyle, i sobie gram. A no tak to jest, dla mnie to jest bujanie się. I dodatkowo to nie jest drogie moim zdaniem. Bierzmy pod uwagę, że pad kosztuje 250 zł, a całe to urządzenie kosztuje niecałe 1000.
Mhm. Aha.
No to nie jest jakoś wybitnie wysoka cena. A Neonet nawet jeszcze ze startu zrobił promocję, kosztowało 850.
Mhm.
No to
No to tak, tak.
gdyby to faktycznie kosztowało ze 2000, no to bym powiedział, że ich powaliło, ale szczerze, ja najbardziej lubię, od zawsze lubiłem grać na handheldach i zawsze lubiłem grać w łóżku. I dla mnie to jest idealne rozwiązanie. Po prostu ja wiem, że nie będzie to miało bardzo dużo odbiorców i wiesz, entuzjastów, ale trochę to w moje potrzeby.
Mhm. Wiesz, tu myślę, że tutaj się mogą na przykład ludzie odezwać, którzy twierdzą, że na przykład jest coś takiego jak Steam Deck na przykład, nie?
Mhm.
Tylko że trzeba brać pod uwagę to, że Steam Deck jako tako, owszem, odpala gry samym sobie, nie potrzebuje żadnego innego urządzenia, Ale właśnie jest minusem jego to, że musi to wszystko ważyć, bo tam musi być konkretna bateria, konkretne podzespoły, to się grzeje i tak dalej.
No to jest leciutkie, no.
A tak, a właśnie takie coś, co działa na chmurze, na streamingu, no to nie potrzebujesz takiej mocy obliczeniowej, przez co nie jest ciężkie, nie grzeje się aż tak, więc takie faktycznie do takiego grania łóżkowego jak najbardziej, nie?
I druga sprawa, że Steam Deck no, działa na Steamie, tak? A jednak ja jestem...
Mhm. Tak, ale są, no można powiedzieć, że ten Stream Deck na przykład jest z Nintendo Switch, o, jest ten Asus ROG jakiś tam, także...
No tylko, że nie ma tam dużej ilości gier, które ja na przykład bardzo lubię na moim PlayStation, nie?
Mhm. No.
Ja mówię, no za te pieniądze poczekam, aż to stanieje na, to przypuszczalnie ze 2-3 miesiące i będzie kosztowało 800 już ze startu i wtedy sobie to najprawdopodobniej kupię po prostu.
Mhm. No.
Bo na razie mi się nie pali, ale powiem ci, nawet na jakichś głupich wakacjach czy coś, gdzieś jesteś, gdzie jest jakiś internet. Gorzej, a jest jeden ogromny minus tej platformy i ktoś tego moim zdaniem kompletnie nie przemyślał.
Mhm.
Nie ma możliwości wejścia, w ogóle nie ma przeglądarki internetowej to urządzenie.
O.
W ogóle. No i teraz wszyscy powiedzą, no przecież masz telefon, no to co tam możesz przeglądać, nie?
O.
Ale pewnie nie każdy pomyśli, że w większości hoteli internet jest na hasło,
No shit, Sherlock.
które się wpisuje przez przeglądarkę. Logowanie się następuje przez przeglądarkę.
Mm.
Tutaj nie ma fizycznie takiej możliwości. Po prostu.
A przez przeglądarkę to nie jest tak, że po prostu łączysz się z siecią Wi-Fi, do której musisz wpisać hasło?
Nie. W większości hoteli masz tak, że na przykład wykupujesz sobie internet, no i oni ci po prostu tworzą użytkownika i hasło i to się...
Mhm.
Znaczy najpierw się łączysz z siecią, a potem się logujesz przez
Aha. Aha, w ten sposób.
przeglądarkę.
Mhm.
Także tutaj jest, że tak powiem, piesek pogrzebany, bo...
No, ale to jest dziwny zabieg trochę, no przecież przeglądarka to w sumie taka podstawowa rzecz, no kurczę, nawet sobie gdzieś tam...
Znaczy tam nie ma niczego, a PlayStation 5 też nie ma przeglądarki, więc...
Jak to?
No, PlayStation 5 nie ma przeglądarki internetowej.
Dlaczego?
Nie wiem, po prostu nie zrobili, koniec. Znaczy ja przypuszczam dlaczego, bo już od PlayStation 4 były problemy z tą przeglądarką, bo przez przeglądarkę bardzo dużo osób, wiesz, zaluka je i te sprawy, nie?
Mhm.
Uskuteczniało na PlayStation 3 na przykład.
No, no, no.
<clears throat> Nie wiem. Ciężko stwierdzić, natomiast no, moim zdaniem ogromny błąd, no bo chociażby w tym celu powinna ta przeglądarka być, żeby móc się logować. I ja myślę, że za jakiś czas to naprawią, bo nie chce mi się wierzyć wręcz, że...
No, ale samo to, że wiesz, na jakiegoś głupiego YouTube'a czy coś, no to przecież ty...
Nie, no to YouTube'a masz, no bo masz aplikację.
Tyle, że masz aplikację, aha.
Ale
No ale byś coś, nie wiem, chciał na kiblu <coughs> jakieś wiadomości poprzeglądać.
no to nie, to już nie. No to od tego masz telefon i koniec.
No.
No takie tłumaczenie.
No niby tak.
Znaczy bierz pod uwagę, że mówię tutaj to urządzenie jest tylko do streamingu PSA 5, więc ono nie ma żadnych swoich aplikacji.
No w sumie tak, w sumie tak.
Najbardziej rozpieprzyła informacja o tym, że uwaga, <laughs> to jest moje ulubione, PlayStation Portal ma tryb samolotowy.
What?
Po co?
No, wszyscy się zastanawiają, bo w trybie samolotowym jest po prostu pudełkiem. No bo <laughs> on nie ma żadnych swoich aplikacji, on tylko służy do streamingu, a w trybie samolotowym nie ma.
No ale tak, no w sumie streaming, no ale tak, no z drugiej strony pewnie po to, żeby ktoś przypadkiem nie odpalił sobie gry w samolocie i nie zakłócał.
No dalej. Znaczy to też nie, bo nie działa po sieci komórkowej, tylko po Wi-Fi.
No bez sensu.
<laughs> Także to jest absolutnie absurdalne po prostu, nie? Że posiada ten tryb samolotowy.
Widocznie jakiś wymóg taki chory, no co zrobisz, no.
No możliwe, że jest wymóg właśnie, że urządzenie elektroniczne w Unii Europejskiej na przykład musi posiadać taką funkcję.
Tak. Mhm.
To jest taka możliwość.
Mhm. No a jest na przykład możliwość taka, że ty sobie z poziomu
W końcu poprawiłem czas.
handhelda jesteś sobie w stanie zainstalować jakieś nowe gry, kupić czy coś takiego?
Tak! To jest... Streamuje ci ekran z PSA 5. Możesz zrobić wszystko.
Aha, aha, tak po prostu.
To jest po prostu streaming ekranu z PSA 5.
Mhm.
Tylko że z jakimś autorskim systemem Sony, żeby zmniejszało jeszcze opóźnienie i lag.
No. No to wiadomo, nie?
No i ekran jest 60 Hz LCD, żadne OLEDy i tak dalej, więc takie to jest tanie urządzenie, ale ponoć dobrze wykonane, fajnie działające.
Mhm.
W sumie nie dziwię się, bo jakby tam wpieprzyli jakieś OLEDy i tak dalej i mieli to sprzedawać za 1,5 tysiąca, no to by ich po prostu zjedli ludzie.
No mogłoby się to nie sprzedawać, no.
No to ma być...
To pytanie, kiedy się pojawią chińskie klony za 300.
Raczej wątpię, żeby się pojawiły. Bierz pod uwagę, że...
Co, że Chińczyki sobie nie potrafią z systemem poradzić?
Tak. Myślę, że to może być problematyczne dla nich.
Oni wszystko kopiują to.
No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
<laughs>
Czas pokaże, czas pokaże.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, no to.
Tak, o, to.
<laughs> Tak, czas pokaże, czas pokaże.
<laughs> Tak, tak. A tak jak już jesteśmy w temacie gier, ja znowuż poruszę temat Diablo.
Oh shit. Here we go again.
Widziałeś może Diablo 2 zrobioną na Unrealu 5?
Tak, widziałem.
Zajebioza.
Jest możliwe do ściągnięcia ten mod, no.
<laughs> Tak, jest demo nawet, no.
Jak to się nazywa? Coś tam Hellgate, coś, nie pamiętam coś.
Tak. <laughs> No, jakoś tak, no.
No tak, ale jak najbardziej.
No.
Tylko dla mnie to jest kolejny już wymysł.
No.
Ja powolutku...
Myślę tak, no to jest taki kolejny remaster właściwie, nie?
I ja już też, wiesz co, już jestem zmęczony powolutku kombinacjami i może dlatego też już powoli myślę o iPhone'ie, mówię poważnie, nie? Bo
Mhm.
chyba już jestem na takim etapie życia, że co mi dadzą, to, że tak powiem, wiesz, to dobra, przyjmuję, z dobrodziejstwem inwentarza. Na zasadzie dali mi takie Diablo, jakie mi dali, albo mi się podoba, albo mi się nie podoba i koniec, nie gram, nie kombinuję, nie chce mi się, wiesz, mam tyle innych rzeczy, że wiesz, o czym mówię, nie?
Mhm. No.
A właśnie a propos to iPhone taki jest, że tam no nie masz dostępu w zasadzie do niczego, po prostu albo korzystasz z tego, co jest, albo wypierdalaj i tyle, no.
Tak. No. Tylko wiesz, no, tylko że tym sposobem właśnie pokazali, wiesz, no, no bo nie da się ukryć, to Diablo 2 na Unrealu wygląda lepiej niż Diablo 4, tak?
Natomiast, bo ostatnio dyskutowałem, no bez dwóch zdań.
I to jest taki totalny psztyczek w nos dla Diablo 4, <laughs> które nie dość, że się nie chce sprzedawać.
I tak i nie.
Ostatnio w ogóle też przegapiłem, kurde, bo mogłem spróbować, bo był tydzień za darmo Diablo 4 na Steamie.
Mhm.
Mogłem to przetestować, ale się dowiedziałem ostatni dzień, stwierdziłem, że już mi się nie chce instalować. <laughs>
Nie, nic nie straciłeś.
To wiesz, no taki był hype na to Diablo 4 i teraz ktoś sobie tam wypuszcza starsze Diablo, które wygląda lepiej, tak? No.
Ale musimy brać jedną rzecz pod uwagę. Tutaj akurat obronię Blizzarda, że oni od zawsze wypuszczali gorszą graficznie grę w serii Diablo niż były standardy. Było to spowodowane, oni od zawsze to tłumaczyli, żeby każdy mógł w to pograć.
Mhm.
Na zasadzie to nigdy nie miał być graficzny hit, tylko właśnie miało być grywalnie, fajnie i żeby każdy był w stanie w to zagrać.
Mhm, mhm. No tak, no jakby nie patrzeć, gameplay zawsze był najważniejszy. W sensie, no, kiedyś.
Kiedyś. <laughs> No, ale dlatego...
Tak, ja jestem człowiekiem starej daty, gdzie się grało w gry, w których był tylko tekst i się człowiek jarał, jaka ta gra jest zajebista, nie?
No. Dlatego, tak jak mówię, oni zdecydowanie tutaj muszę ich obronić, że to nie miał być hit graficzny, nie?
Tak. Mhm. Mhm.
Nigdy się nie chwalili.
No, ale z drugiej strony też to zachwalali jako grafikę w ogóle taką wypasioną i że poprawili grafikę, jest bardziej mroczna i w ogóle grafika jest super, hiper, duper, lepsza niż trójka, lepsza niż trójka i w ogóle, no i faktycznie względem trójki graficznie to się zmieniło faktycznie tylko ten klimat kolorystyczny i tyle, no.
Znaczy, no jeżeli mroczna, to bardziej klimat niż... Bo jest lepsza niż trójka. Nie, nie, to też nieprawda. No, na przykład ja byłem, bo wiesz, no nie podoba mi się Diablo 4, ale jeżeli chodzi o grafikę, to byłem zachwycony nawet, jak wszedłem na Duny, Boże, jak się, na wydmy, to na tych wydmach graficznie to wyglądało po prostu obłędnie, jak twoja postać była, wiesz, jak wchodziła po górkach, no teoretycznie masz rzut izometryczny, jak to w ogóle pokazać, że wchodzisz na górę, nie?
Mhm. Mhm.
A tutaj naprawdę to było widać i to było takie wow, ale fajnie ona wchodzi na tą górę, w sensie, że jest coraz bliżej ekranu, ale tak, w taki charakterystyczny sposób.
No, no, no.
Naprawdę to było fajne.
Mhm, mhm.
Nie, ja graficznie absolutnie nie mogę narzekać. No.
Znaczy się, ja nie mówię, że jest złe, nie? Ale wiesz, no przeskok, nie wiem, między dwójką a trójką graficzny, no był olbrzymi.
Ogromny, no tak.
A między trójką a czwórką?
Ale zwróć też uwagę, że jaki był przeskok graficzny pomiędzy PlayStation 1 a PlayStation 2, kiedy właśnie to mniej więcej te różnice zaczęły się pojawiać.
Mhm.
Zwróć uwagę, jaki był przeskok między PlayStation 2 a PlayStation 3, a już między PlayStation 3 a PlayStation 5 nawet.
No tak. Tak, tak, tak.
Jest różnica, oczywiście, że tak. Ale nie tak duża, jak było w przypadku między 1 a 2, nie?
Mhm.
Wtedy to był absolutny wpierdol po prostu to, co oferował. Tak samo teraz już ciężko pewne rzeczy i schematy przeskoczyć, nie? A dalej, żeby było to faktycznie grywalne i każdy mógł w to zagrać.
No. Znaczy fakt faktem, no Unreal 5 też dopiero wyszedł nie tak całkiem dawno jeszcze właściwie. Jeszcze się tak dobrze nie wkręcił w rynek, bo faktycznie to jest też kwestia no, silnika gry też, nie? Jak te gry wyglądają, nie? A tutaj długo się też nic nie zmieniało.
Dokładnie.
To tyle.
No.
Jak coś jeszcze chcesz powiedzieć, to wszystko.
Nie, już tyle. No.
Dobrze, dobrze. To ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie i pochwalcie się jeszcze raz w komentarzach, co dostaliście ciekawego, jak dużą rózgę dostaliście od Mikołaja. <laughs> Na razie, bajo.
Yo.